10 lat temu Jan Paweł II odszedł do domu Ojca. Dziś właśnie świętego Jana Pawła II, 10 lat po tym wydarzeniu, będziemy wspominać razem z gościem programu, którym jest Paweł Zuchniewicz. Witaj, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dziennikarz, publicysta, pisarz, autor m.in. powieści o Janie Pawle II. Jak wspominasz ten dzień sprzed 10 lat, 2 kwietnia?
To była sobota. Ja akurat byłem na takim spotkaniu całodziennym dotyczącym rodziny, różnych inicjatyw rodzinnych. To było pod Warszawą. No i pamiętam, że nawet wtedy przyjechała ekipa z Polsatu, żeby nagrać coś właśnie o Janie Pawle II, no bo wiadomo było, że sytuacja jest już bardzo krytyczna, że on czuje się bardzo źle. I to było dla mnie takie wymowne właśnie, że tego dnia właśnie w tym gronie żeśmy zastanawiali się nad różnymi inicjatywami rodzinnymi akurat, tak? Wtedy, kiedy on odchodził, bo wtedy nikt nie myślał, w ogóle nie myślał o beatyfikacji, ani o kanonizacji, o tym, że w czasie kanonizacji on będzie przez Franciszka nazwany papieżem rodzin. W ubiegłym roku, pamiętamy, ta homilia była taka arcykrótka, tak? Franciszek specjalizuje się w krótkich homiliach, ale wyrazista niezwykle i właśnie tam zabrzmiały bardzo mocno.
Ale wyrazista.
Pierwszy raz usłyszałem, że tak powiem, na tak wysokim szczeblu, <laughs> że było powiedziane, że Jan Paweł II to papież rodzin.
No tak, no mówiło się o tym wcześniej, ale tak po prostu między sobą, prawda, że będzie patronem rodzin ogłoszony.
Tak. A tutaj było właśnie coś takiego. Oczywiście nikomu się wtedy też jeszcze nie śniło, nie myśleliśmy o tym, że za chwilę zacznie w mediach zaczną się pojawiać doniesienia o różnych nadzwyczajnych łaskach, że potem w ciągu następnego roku od odejścia Jana Pawła II do domu Ojca będzie tych doniesień tak bardzo dużo i że wiele z nich będzie właśnie dotyczyć na przykład poczęcia dziecka przez bezdzietne pary. Tak? Wszystko to było jeszcze, byliśmy wtedy jakby zdominowani tą atmosferą takiej powagi, że oto coś nadchodzi, tak? Nadchodzi właśnie przejście, nadchodzi Pascha w pewien sposób, bo to było, trzeba pamiętać, że ten 2 kwietnia to była sobota, ale po niedzieli Zmartwychwstania. Tak?
Czy jeszcze w oktawie?
Tak, czyli jeszcze w oktawie, że następny dzień to była, to wiem, Niedziela Miłosierdzia, ale właśnie, że to było, że była ta jedna Pascha, jedno przejście, czyli Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota i Niedziela Zmartwychwstania. I potem była Pascha Jana Pawła II.